Ciężko tutaj wytłumaczyć tą porażkę, bo uważam, że przez większość tego meczu no, byliśmy zespołem grającym w piłkę, mającym tą piłkę być może częściej przy nodze, natomiast mecz się zaczął od, od, od dwóch stałych fragmentów gry dla gospodarzy, na co żeśmy się uczulali przed, przed meczem. Niefrasobliwość naszych zawodników spowodowała, że, że ten mecz został źle otwarty. No. Wyglądała nasza gra do przodu, tak jak wcześniej powiedziałem, dobrze. Potrafiliśmy wyrównać raz, drugi raz, posiadając przewagę w drugiej części tego meczu. Mieliśmy kilka piłek na rozstrzygnięcie tego meczu. Ponownie gdzieś tam nieskutecznie wykańczaliśmy te akcje. Tutaj ostatni kwadrans graliśmy z przewagą i zespół chciał ten mecz na pewno wygrać. To było widać troszeczkę, pewnie ten atak pozycyjny był niedokładnie rozegrany. To się skończyło kontratakiem, takim jakimś nieporozumieniem w obronie, którego ja w tym momencie ciężko mi jest nawet go wytłumaczyć, bo tu akurat to sytuacja była dość prosta. Z kontrataku nas gospodarze po prostu tutaj w końcówce ten mecz przechylili na swoją, na swoją stronę. Czwarta bramka, no to jest konsekwencja wcześniejszych wydarzeń. Także ja tu gratuluję gospodarzom. Mamy młody zespół, budujemy go jakby od nowa, zbiera lekcje. Dzisiaj to była sroga lekcja. Z tym, że tak jak widać, no ten zespół się gdzieś tam tworzy, nie gra źle, tworzy sytuację, na razie gra nieskutecznie, a myślę, że wszystko przed nim.
Zagraliśmy do końca, zagraliśmy konsekwentnie, konsekwentnie do końca, e, chcieliśmy ten mecz wygrać. E, na pewno cieszą bramki po stałych fragmentach, dwie pierwsze, ale dwie następne strzeliliśmy po swoich dużych błędach. Muszę powiedzieć, że w pierwszej połowie moja drużyna grała źle. Bardzo dużo niedokładnych podań, graliśmy ospale, nie mogliśmy tak naprawdę wejść dobrze w ten mecz. Straciliśmy dwie bramki, gdzie, gdzie wiedzieliśmy, że Przebój tutaj bije te piłki przy pierwszej bramce na pierwszy słupek i też tak padła. Stałe fragmenty naprawdę bardzo dobrze uderzane, także tutaj była na pewno mocna, mocna strona. Cieszy mnie to, że w dziesięciu graliśmy do końca, jednak strzeliliśmy tą bramkę na trzy dwa.
Później udało się jeszcze na cztery dwa i schodzimy zwycięsk-, zwycięsko z tego meczu. Także tylko pochwały dla drużyny, która chciała, chciała grać do końca.
No wiadomo, że przyszedłem do Soły z Przeboju, no i trener yy, pytał się, jak, jak gra Przebój, dlatego mu pomogłem w tym, ale dobrze widzieliśmy, jak Przebój gra, prawda? Tutaj yy, jest bardzo dobra drużyna, poukładana, wiadomo, że jest w przebudowie, tak jak tu trener mówi. No ale wydaje mi się, że tak jak tu trener yy, gość mówił, że w pierwszej połowie na pewno Wolbrom grał lepiej od nas. Tu trzeba się przyznać, naprawdę zagraliśmy słabą pierwszą połowę. Byliśmy ospali, byliśmy o te, o te tempo wolniejsi od y, przeciwnika. W drugiej połowie, <clears throat> w drugiej połowie początek taki trochę lepszy w naszym wykonaniu, a końcówka, no to wiadomo, jak już <clears throat> Przebój chciał przechylić szalę na swoją stronę i my skontrowaliśmy ich i, i wygraliśmy to. Cieszymy się bardzo z tych trzech punktów, bo na pewno było ciężko. Teraz, teraz przygotowujemy się do następnego, mamy dwa ciężkie mecze, jedziemy do, na Hutę, ciężki przeciwnik i później ma, y, mamy u siebie Granat, który jest zespołem, który będzie walczył na pewno o awans i tutaj, żeby wywieźć korzystny wynik z naszego terenu.
No, bramka y, była, można powiedzieć, że akcją całego zespołu, ponieważ odebraliśmy piłkę na środku boiska. Y, była bardzo dobra, bardzo dobra prostopadła piłka właśnie od Dynarka. No i pomknąłem z piłką po linii, y, zerknąłem do środka, no i uznałem, że lepszym rozwiązaniem y, dla drużyny będzie, jeżeli zetnę, no i po prostu uderzę, bo widziałem właśnie, że wbiegał tam Opatek, ale miał asekurację właśnie jednego z y, obrońców, a drugi stoper, nie wiem, czy zawahał się i po prostu do mnie nie doskoczył, otworzył mi furtkę, po prostu musiałem skorzystać z tej sytuacji. No tak, wiadomo, że jeżeli wchodzi się z ławki rezerwowych, zawodnicy y, y, są już y, właśnie ciężko z, y, złapać ten ich rytm, ponieważ oni już grają sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut, a ty dopiero wchodzisz, prawda? To jest ta pierwsza zadyszka. Y, wydarzenia boiskowe też nie toczyły się dla nas dobrze, ponieważ byliśmy pod naporem przeciwnika, no ale daliśmy radę, prawda?
Ja żal mam o sytuację z pierwszej połowy, w której brutalnie został zaatakowany nasz zawodnik bez piłki. Moim zdaniem to po prostu no, czerwona kartka się należała. Sędzia widział to inaczej, ja to akceptuję. Tutaj wiem, druga czerwona kartka, ona była wynikiem dwóch żółtych, także tutaj chyba jakiejś tam kontrowersji do tego nie może być. Jakichś stykowych takich sytuacji typu, że sędzia gdzieś coś zmienił jakby losy meczu czy coś, wydaje mi się, że nie było i nie mam tutaj jakichś takich obiekcji, może mieć do własnej gry, do straty bramek, a nie do pracy sędziego. Takie jest moje zdanie.
Na pewno spóźnił się z interwencją, ewidentna żółta kartka, czy do czerwonej, no nie był to atak typowo, żeby naprawdę iść na faul, chciał próbował wbić piłkę, nie trafił, więc żółta na pewno, z żółtą się na pewno zgodzę, z czerwoną może troszkę za dużo. Jeżeli chodzi o drugą kartkę Łukasza Ząbka, uważam, że nie powinna ona być, bo no tak jak z Łukaszem rozmawiałem i nawet widziałem tę sytuację, Łukasz miał praktycznie rękę przy ciele, więc e, ciężko, powiem szczerze, nie wiem jak interpretować e, rękę w polu karnym, w ogóle na boisku, ponieważ sędziowie ją naprawdę różnie interpretują, dlatego ciężko mi powiedzieć o tej kartce. Jeżeli chodzi o, o całe sędziowanie, e, uważam, że w pierwszej połowie sędzia naprawdę pozwolił grać, czyli można było grać twardo, były przepychanki i pozwolił na tą grę. Jeśli chodzi o drugą połowę, e, uważam i mam żal do swoich zawodników, e, że gdy się przewracali, nie wiem, nie, nie krzyczeli, nie płakali, e, gdyż sędzia wtedy mógł naprawdę gwizdać dla nas faule. E, drużyna gości to czyniła, e, przez to zyskała sobie parę stałych fragmentów gry i, i tym, tym, może, tym może cwaniactwem troszkę nas przewyższała tutaj w tej drugiej połowie, gdzie sędzia, uważam, że się nabierał na to. Cel jest jeden, gramy, gramy o zwycięstwo, gramy, żeby grać jak najlepiej, strzelać te bramki i piąć się jak najwyżej tabeli. Co będzie po pierwszej rundzie, zobaczymy. Tutaj pani prezes z zarządem przedstawiła cel, na pewno chcemy go zrealizować. Jeżeli będziemy na pierwszym miejscu, też się będę cieszył.